Kurczę, po ostatnich jazdach zobaczcie, jak motor wygląda. Błotno-deszczowych. Przyjeżdżam do garażu, stawiam motocykl na stojak, a tu powietrze schodzi. Tak na pierwszy rzut oka, no to nie widzę żadnej dziury. No ale trzeba to zaraz rozebrać i zobaczyć, o co chodzi. Gdzieś tu mnie syczy, ale gdzie? Ty, wentylek by mi urwał? Niemożliwe. Dobra, rozbierę to, ale motocykl sobie przesunę tam do końca. Bo ogólnie dętki to ja mam. Chyba. Tylko jakby coś z wentylem się, z wentylem się stało, to warto by jednak nową kupić. Dobra, ale nie będę tu jakichś domysłów snuł. Rozbierzemy, zobaczymy. No nie chce mi się, ale co zrobić? Gram tak na szybko, yy, bo tam jest już nieraz widziałem tulejki dystansowe, jak w kole założyć. No to ta większa yy, z lewej strony, ta mniejsza z prawej strony od tarczy hamulcowej. Taka jest zasada. Zmianę opony dętki macie na kanale, także to będzie tylko taka szybka przebitka. Bo nie chce mi się całego tego nagrywać, jak tam jest chyba trzydzieści minut materiału pokazane, czym to ściągam, jak to ściągam, że to fajnie se nasmarować, pasto, pasty użyć, także taki już filmik jest. Mamy winowajcę, to jednak nie wentyl. Dziurka konkretna. Jak od jakiegoś gwoździa czy coś. Tak z boku. Kurde, sąsiad to mi zawsze dźwięków doda do filmów takich ciekawych. Szlifierkę, młotek, myjkę, klucz udarowy. No co zrobisz? Dobra, kleim to i zobaczymy, czy to będzie trzymać.
A few moments later.
Taką piękną mateczkę dziabnąłem. Pompujemy i patrzymy, co to się z tym będzie działo. Jako prawdziwy majster offroadowiec troszkę rzeczy takich do kół mam. Jakieś kapselki kolorowe, zielone, czerwone. Tu są różne kreda do zaznaczania, yy, kleje. Powiem wam, że najlepszy Według mnie to jest najlepszy klej, jaki jest do dentek. S V S Bulk. On też jest niedrogi, ale cena jakoś, cena jakoś super sprawa. Ściarkę, papier ścierny do, do szlifowania tych dentek, no łatek trochę mniejsze, większe mam, kleje tak samo różne, te kołki takie wulkanizacyjne, gumy do właśnie robienia tych dziur i tych kołków do zamykania, pędzle, łyżki, no takie, żeby przy kołach coś pogrzebać. Także znowu więcej sprzętu niż talentu. Kapcioszek zrobiony. Umyjemy sobie teraz furę, bo jednak troszkę tego brudu się nazbierało. Damy mu piany, niech się błyszczy. Błyszcz się, błyszcz się, błyszcz się. Niech będzie shiny. Błyszczaj się. Dobra, niech to zadziała. Dobra, starczy na razie. No i w moim motorze nie ma problemu, że tam łańcuch gdzieś idzie poza prowadnicą. Tu jest normalnie ślizg. No i idzie sobie po ślizgu, tak jak powinno być. I też daleko mu jest do, do obcierania o oponę. Tak to wygląda z tej strony. No ale tak jak mówię, no ładnie, równo idzie wszystko.
Nic nie obciera. Ja też sobie zmieniłem oponę, bo tu fabrycznie jest szerokość sto dziesięć, a ja sobie założyłem setę, także troszkę jest mniejsza, także więcej też jest miejsca. Ale tamta też nic nie obcierała, ale mniej było miejsca przy łańcuchu, ale nic nie obcierało. Także ja nie mam problemów z jakimiś obcierającymi łańcuchami i że gdzieś nie idzie po prowadnicy. Zobaczcie. Wszystko jest picobello. No miałem taki problem jak wszyscy, że tutaj ten ślizg, ta prowadnica, tak to było. Ja to uciąłem, przerobiłem tutaj mocowania, tam inne mocowania wspawałem, bo zjadało mi z jednej strony tutaj tę gumę i u mnie też jest z jednej strony już zjedzona, zniszczona. No ale tak jest, od nowości się trzyma, bo na początku ją zjadło, nie zauważyłem tego i łańcuch po prostu zjadał te, zjadał tę gumę. Teraz poprawiłem i jak z, no trzeba zaopatrzyć się w ten nowy wkład, to już będzie ok. Bo mam też tu możliwość na śrubkach, na podkładkach sobie regulować po prostu te prowadnice. Jakby się ktoś zastanawiał, Andrzej, czym ty myjesz te motory? No to Karcher K siedem. Kilka lat temu to był flagowy model. Teraz to już widziałem, że inne są, ale swoje myjka kosztowała, ale bardzo dobrze. Nie ma z nim żadnych problemów. Tak się furka prezentuje po umyciu. Umyta, wyczyszczona, wyniuniana. Popoprawiałem kilka rzeczy. Felgi obmalowałem. Jadę w teren, tylko pogoda jest taka niepewna. A motorek wygląda jak nóweczka. Także szkoda aż ciapać. No ale cóż. Lecimy w teren. Ładne, mi te białe plasticzki mega się podoba. Z tą lampą od Huski. Fajnie to wygląda. Nakładki na lagi w pomarańczu. Paseczek do wyciągania. Uchwyt na nawigację.